Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Co czujemy, czytając dzisiejsze słowa Jezusa z Ewangelii Świętego Jana? Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Ja przez połowę życia słyszałem to zdanie jako ładne słowa, które z prawdziwym życiem nie mają nic wspólnego. Nasze rany, zawody, problemy w rodzinie czy w pracy, długi, wyzwania, brak akceptacji siebie i innych. Co nam po tych słowach, jak w tym wszystkim mają nam pomóc? Otóż pomagają. Problemy nie znikają, choć czasami faktycznie tak jest, ale zaczynają słabnąć, bo my stajemy się silniejsi. Jak? Przychodźmy do Niego i wierzmy. To, o czym dzisiaj mówi, to prawdziwa pomoc dająca realne rezultaty.